Hejka kochani, ja jestem Karo, a oglądacie kanał Karo Yt, a teraz intro! W dzisiejszym przepięknym odcinku na moim kanale będzie odpowiadam na wasze pytania, część dziewiąta. Tak, przeszliśmy do części dziewiątej. Jestem w szoku, że już przeszliśmy do części dziewiątej. Myślałam, że by-, najpierw byliśmy na pierwszej, potem na trzeciej, potem na piątej. No i jakoś, wiecie, tak zleciało. Dlatego bardzo się cieszę i pozdrawiam oczywiście wszystkich moich widzów. A więc zaczynajmy. Okej, pierwsze pytanko. Uwaga. Ojeju, co się dzieje z tym? O. Jakie jest twoje ulubione jedzenie? Moim ulubionym jedzeniem, hmm, co by tutaj wybrać? Pizza. <laughs> Tak, moim ulubionym jedzeniem jest pizza. Tak. Drugie pytanko, Pepsi czy cola? Hmm, bardzo ciekawe pytanie. Ja chyba wolę Pepsi. Czy będziesz nagrywała, jak rysujesz? Zobaczymy, ale coś czuję, że za niedługo zacznę. Albo zacznę, że wiecie, yy, zacznie być taki odcinek na moim kanale. Nie chcę wam troszkę zdradzać. Też myślę, że za niedługo wbiję na kanał, <laughs> wbiję na kanał. Będzie taki odcinek, że, yy, że pokażę wam moje rysunki i będę z wami je kolorować. Czyli, że ja usiądę na moim biurku, otworzę mój szkicownik i będziemy, ja będę z wami kolorować te moje rysunki, które narysowałam. Okej, przejdźmy do kolejnych pytanek. Czy będziesz nagrywała odcinki z pieskami? Zobaczymy, bo teraz już jest, słuchajcie, bardzo trochę zimno. Za niedługo już będzie listopad, potem grudzień, w grudniu to już w ogóle będzie zimno, będzie śnieg i w ogóle, ale może nagram wtedy w grudniu właśnie taki, takie, e, właśnie można powiedzieć, e, właśnie to, że będziemy się bawić z pieskami na śniegu. Dobra. E, jeszcze czy się malujesz? Nie, kochani, ja się nie maluję. Oczywiście, e, maluję się tak, można powiedzieć, niby się maluję, bo tam jakaś pomadka taka, wiecie, e, nie pomadka, czyli jakaś czerwona, czarna, tylko pomadka taka uniwersalna. Taka, słuchajcie, taka o. Mam taką jedną z Pusheenem, tak. Drugą moją pomadkę, bo miałam dwie pomadki, jedną dałam Julce, a drugą mam u siebie taką pomadkę owocową. Ona jest właśnie taka przeźroczysta, więc nic nie widać, ale tak pięknie, pe-, pięknie pachnie, słuchajcie, że naprawdę. Okej, kolejne pytanka. Czy lubisz przechodzić parkury? No tak średnio wam powiem, no tak średnio. Wam powiem, że lubię przechodzić te parkury. No średnio, <laughs> średnio lubię. Ale tam wiecie, raz na ruski rok, wiecie, nagram odcinek z parkurów, przejdę sobie poza odcinkiem.
E, kolejne pytanko. <laughs> Słuchajcie, kiedyś znalazłam taki jeden komentarz. Czy usuniesz kanał? Nie, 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 nie usunę kanału. E, to nie można nazwać... O Jezu, zamknę. O Jezu, są zaświecone lampy, Janek. Muszę zgasić. E, słuchajcie, e, jedyne co mogłabym kiedyś zrobić, to nie usuwając kanału, ale można powiedzieć opuścić go, czyli będzie dalej istniał, ale już nic tam nie będę nagrywała, bo będę dorosła. Ale zobaczymy, bo ja coś czuję, że będę jeszcze już w dorosłości nagrywała dla was odcinki. Dobra, kolejne. Przechodzimy do kolejnych pytanek. Czy lubisz budować czaty? Bardzo, słuchajcie, lubię. Ostatnio zbudowałam taki halloweenowy, więc zapraszam was na mój czat halloweenowy. Jeszcze zbudowałam szkołę i szalony świat, więc zapraszam. To są nazwy mojego właśnie, moich czatów na Blockstar Planet. Czy będziesz jeszcze, czy będzie jeszcze odcinek z Robloxa? Słuchajcie, zobaczymy, ale też za niedługo wbiję na kanał odcinek z Robloxa. Tak. Czy będzie odcinek z Gacha Life? Bardzo, słuchajcie, już chciałam ostatnio nagrać z Gacha Life, ale się coś zepsuło po prostu. Znowu coś jest nie tak z tą apką, więc słuchajcie, ale zobaczymy i spróbuję też nagrać Gacha Life, żebyście mieli, bo wiem, że niektórzy lubią odcinki z Gacha Life i grają w Gacha Life i chcą wiedzieć, co ja myślę o tej grze. Okej, a to tyle w dzisiejszym odcinku. Łapencję w górę, subskrypcję oraz w, w, w opisie macie mojego TikToka, Instagrama, wbijajcie, bo tam się dużo dzieje. Pa! Buziaczki! <laughs> Jeszcze raz. Co? W dzisiejszym przepięknym... A kurczę.